Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Z tej strony Lili testuje perfumy. Przy bardzo dobrej kawie w dzisiejszym dniu chciałabym Wam opowiedzieć o perfumerii, właściwie o producencie znanych perfumetek Adopt. Firma Adopt powstała w rejonie Grasse w 1983 roku i ma ponad 8 laboratoriów, które jest kierowane przez bardzo znanego perfumiarza nosa Filipa Hardela, który był perfumiarzem również w Kenzo i był perfumiarzem w spółce LVMH, która zrzesza w sobie bardzo znane marki produkujące odzież i perfumy i różnego rodzaju gadżety, na przykład Louis Vuitton czy też Fendi. Firma ta, szacuje się, że perfumetki i perfumy tej firmy sprzedawane są co minutę dwie buteleczki. Firma ta ma bardzo jasno określone priorytety. Ona produkuje perfumy, które przypadną do gustu każdemu człowiekowi, ponieważ produkuje w różnego rodzaju odsłonach, o czym Wam za chwilę opowiem. Perfumetki są 30 ml. Jeśli chodzi o Polskę, to perfumetki Adopt może zauważyliście już w sklepie Rossmann, że są dostępne w ponad 1500 sklepach w naszym kraju. Rodzajów perfumetek jest około 100. Firma bardzo przykłada się do produkcji swoich perfumetek. Z opinii wynika, że używają dobrych, jakościowych produktów. Firma się stale rozwija, mają charakterystyczne naklejki, charakterystyczne zapachy i każdy z tych zapachów ma jakby swój zapach i on nie jest podobny do żadnych innych znanych zapachów wzorowanych. Także sama firma Adopt stworzyła mnóstwo perfumetek zarówno dla kobiet i dla mężczyzn i każda z nich różni się. Z moich obserwacji wynika, że firma stara się, aby dotrzeć do grupy klientów, którzy lubią zapachy cytrusowe, zapachy ciężkie, orientalne, jak i też takie delikatne, kwiatowe dla każdego. Mamy tutaj takie trzy linie zapachowe z perfumetek Adopt: kwiatowo-romantyczne, zachwycająco uwodzicielskie i cytrusowo-świeże. Firma stale rozwija swoje produkty i stara się dopasować właśnie do szerokiej gamy swoich klientów. Dość sporo jest, jakby było, można by było powiedzieć, dość sporo jest tych zapachów. Są to zapachy, niektóre są bardzo głębokie, wieczorowe, niektóre bardzo delikatnie, lekkie, o lekkich aromatach. Niektóre mają właśnie połyskujące drobinki, bo to jest bardzo ciekawe, że każdy zapach z każdej linii jest w trzech odsłonach. Pierwsza to jest taka czysta jakby ciecz, czysty perfum. Drugi ma drobinki, takie właśnie opalizujące drobinki, które takie brokatowe są właśnie, nazywa się to wersja glittery, a trzecia wersja to jest takie jeszcze drobniejsze jeszcze te <laughs> drobinki, gdzie spryskamy się, to jesteśmy właśnie tacy lekko błyszczący, nasza skóra jest taka lekko opalizująca. Tak jak powiedziałam, perfumy są różnego rodzaju i mają kategorie zapachowe zarówno takie bardzo eleganckie, Na przykład mogą być też takie piżmowe, bądź jakieś bursztynowe, typowo kwiatowe zapachy, ale są też takie właśnie na bazie owoców. Na przykład były tam takie zapachy brzoskwiniowe, typowo cytrusowe, grejpfrutowe. Bardzo widziałam, że też sprawdziłam sobie i też pytałam się pań w sklepie, że bardzo dużo schodzi im kokosowych zapachów, właśnie tych brzoskwiniowych i waniliowych, ponieważ wanilia, która jest przez nich oferowana, nie jest taka właśnie ciężka i taka powodująca mdłości. Każdy zapach jest niepowtarzalny, nie jest po prostu odpowiednikiem czegokolwiek. I tu mamy od bardzo świeżych zapachów po bardzo ciężkie. Perfumeria Adopt, perfumy Adopt oglądałam już jakiś czas i kombinowałam tutaj, co by mi przypadło. I powiem Wam, że znalazłam taką perełkę dla siebie. Tak wyglądają te perfumetki, proszę bardzo. To jest 30 ml sam raz do torebki. Ja akurat mam wersję glittery, więc jak tutaj potrzęsnę, to mam takie złote drobinki, zobaczcie, widzicie? I jak się spryska na skórę, to też właśnie tak lekko opalizuje. Ja wybrałam sobie zapach, który mi się bardzo spodobał. To jest Midnight for Her. Zobaczcie, Midnight for Her. I ten zapach jest, powiem Wam, dosyć taki intensywny. W pierwszych nutach jest taki dosyć słodki i otulający, ale potem on w ogóle przychodzi w takie jakby bardzo ostre nuty. Ja go noszę z przyjemnością, jego zapach jest bardzo taki wyczuwalny, nawet po jednym psiknięciu, zarówno dla mnie, jak i dla otoczenia. Jest dosyć trwały, nawet bym powiedziała, że bardzo trwały. I ubrania po wyjęciu z szafy jeszcze pachną parę dni. W moim Midnight for Her mamy w nucie głowy czarną porzeczkę, bergamotkę, śliwkę i porzeczkę. W sercu mam różę, malinę i pralinę i tą pralinę tutaj mocno wyczuwam, a w podstawie jest wanilia, drzewo sandałowe i piżmo. Tak jak powiedziałam, te perfumy, które mi się spodobały, one akurat są bardzo uwodzicielskie, zmysłowe, bardzo eleganckie. Powiedziałabym, że bardziej wieczorowe, w pracy. Miałam komplementy zarówno te super, jak i te trochę słabsze, ponieważ perfumy były bardzo wyczuwalne. Gdzie ja tutaj właśnie przebywałam, to były wyczuwalne. Także jeżeli chodzi o perfumy Adopt, to tak jak mówiłam, firma jest od 1983 roku, produkuje perfumy na cały świat. Sprzedaje te perfumy prawie w ponad 80 krajach na całym świecie i współpracuje z wieloma drogeriami i tutaj same noski perfumiarskie, które właśnie tutaj w laboratorium tworzą dla Was te perfumy, to oni stale właśnie starają się dopasować do ludzi i starają do nowych trendów. I też bardzo ciekawe uważam jest szata, ponieważ jak spojrzycie na te perfumetki Adopt, to te właśnie owocowe, cytrusowe to nawet mają namalowane, mają naklejkę z tymi owocami, czy tam z czego one zostały zrobione, natomiast takie Te perfumy, które są takie ciężkie z kategorii tej bardziej uwodzicielskiej, no to tutaj ten Midnight jest faktycznie, faktycznie taki wieczorowy, więc pewnie stąd ta nazwa, ale jeszcze tam obserwuję sobie taki zapach na bazie róży, Rose Noise i powiem, że bardzo mi się ten zapach podoba, ale on jest też dosyć ciężki, jest wyczuwalna tam róża, ale ona jest przydymiona czymś jeszcze. I tutaj się kręcę wokół tego zapachu, dzisiaj właśnie rano pryskałam i powiem, że no jest ciekawy, ale ja bym jeszcze się na razie wstrzymała z zakupem, bo też zapach jest dosyć mocny, ale jest jeszcze tam jest tam jeszcze taki zapach właśnie pomarańczowo-cytrusowy, który mi się spodobał. Zapach też peach, czyli brzoskwinka, który też był bardzo taki fajny na lato, ciekawy. Kokos i wanilia, ja nie jestem jakimś mega zwolennikiem takich zapachów, ale z tego co czułam, to naprawdę mocne są te perfumy i jak staniecie sobie przed tą całą galerią tych zapachów, to widać, których najbardziej ubywa, bo te perfumy tam niektóre jak komuś się spodobają, to naprawdę schodzą jak świeże bułeczki. Tak jak powiedziałam, zapachy są różne, każdy znajdzie coś dla siebie, pewnie nie za pierwszym testem znajdzie coś dla siebie, bo perfumy są dosyć intensywne, każdy z nich i po prostu jak się psikniesz jednym, to tak długo zostaje pod nosem, że ciężko jest spać, żeby sprawdzić drugi, trzeci, czwarty, żeby po prostu coś faktycznie znaleźć dla siebie, żeby porównać. Także może macie już w głowie jakiś pomysł, że chcielibyście pachnieć jakimś konkretnym owocem, jakimś konkretnym kwiatem, to możecie sobie tam iść i potestować. Ja sobie dzisiaj tam prawie godzinę spędziłam i proszę bardzo, ja sobie mój ukochany, ciężko zdobyczny, ponieważ w kilku drogeriach nie było Midnight for Her i musiałam właśnie kombinować, aby kupić. Na początku jak oglądałam te perfumy, były po 35 zł, teraz są po 39,99, a nawet czasami dochodzą do kwoty 45 zł. Jest to tylko 30 ml, ale tego dużo się nie zużywa i dajcie mi znać, bo nie wierzę w to, że żaden z Was w Rossmannie nie zauważył tej ścianki z tymi perfumami właśnie i dajcie znać, co u Was, a ja będę się na razie tutaj jeszcze zajmowała testami przy kawusi i życzę Wam miłego dnia. Dajcie znać, czy z Adoptem mieliście już coś do czynienia. Pozdrawiam serdecznie, pa!